Co można zrobić, żeby zacząć panować nad sobą? Zawsze powtarzałem w moim życiu, że jeśli panujesz nad sobą, to tak naprawdę wygrałeś już życie. Wszystkie rzeczy później przychodzą ci same. Dlaczego tak uważam? Ponieważ gdy nie panujesz nad sobą, to w momencie, gdy coś próbujesz zrobić, to robisz to samoistnie. A co to znaczy samoistnie? No załóżmy, że skończyłeś robotę, skończyłeś wykonywać coś konkretnego. I najczęściej, aktualnie, w momencie, gdy dzieje się taka pustka, nie wiesz, co się ci robić dalej, to co robisz? Bierzesz telefon na przykład i zaczynasz przeglądać. Dla jednych to będzie Facebook, dla drugich to będzie Instagram, dla trzecich to będzie TikTok, a inny będzie przeglądał jakieś oferty, promocje na Allegro, różnego rodzaju rzeczy, tak? Każdy ma pewnego rodzaju jakieś swoje uzależnienie. Jakieś reddity, jakieś nowinki, niestety często bardzo złe. Jesteśmy od czegoś tego typu, od tego typu informacji na przykład uzależnieni. Ale robimy to nie na zasadzie takiej, że ty decydujesz o tym. Nie, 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 nie. To jest zrobione na zasadzie innej. To jest zrobione na zasadzie takiej, że po prostu sam telefon jest brany do ręki, nie przez ciebie. To się samoistnie dzieje, ty po prostu bierzesz ten telefon i od razu to robisz. Nie, a dlaczego tak uważam? Bo to nie jest tak, że ty sobie zadajesz pytanie. Czy ja powinienem zabrać się do tego telefonu i w tym momencie przeglądać, powiedzmy, wykop i dowiedzieć się czegoś na temat, powiedzmy, Polski, czy też na temat jakiś inny, tak? Czy zadajesz sobie takie pytanie, zanim wejdziesz na przykład na wykop, czy też zanim wejdziesz na TikTok, to myślisz sobie, ja potrzebuję teraz odpocząć. Zrobię sobie to przez następne 10 minut i będę się patrzył na te filmy krótkie, bo wiem, że się dzięki temu odprężę. I wtedy dopiero otwierasz telefon i się patrzysz. Czy tak jest? Nie, tak nie jest. Zawsze jest po prostu tak, że to się dzieje samoistnie, czyli samo się dzieje. Istota dzieje się sama tego faktu. Po prostu telefon jest brany do ręki i ty bezmyślnie się za to bierzesz. Nie tylko ty, ja też. Do tej pory tak miałem. Natomiast przypomniałem sobie w momencie, gdy pewna osoba powiedziała, że all pleasures are hidden behind the The what? Zapomniałem. <laughs> All pleasures are hidden behind the pain. No właśnie, po angielsku pain, ból. Chodzi o to, że wszelkiego rodzaju przyjemności są schowane za bólem. I wtedy nagle sobie przypomniałem, co robiłem kiedyś, kiedy w krótkim okresie życia osiągłem bardzo dużo. Skromnie mówiąc. <laughs> Co robiłem wtedy? Wtedy po prostu zawsze pytałem się samego siebie, czy ja coś mogę zrobić. Wy to rozumiecie? Jeżeli mój fokus, moje skupienie przeszło na coś innego, to czasami robiłem w ten sposób. I mówiłem sobie, nie, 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 Arku. To ty jesteś panem tego ciała. Ty podejmujesz ostateczne decyzje. To tylko od ciebie zależy, co się teraz stanie. Czy ty będziesz bezmyślnie tutaj siedział na internecie, czy też będziesz szedł w stronę swojego celu. I w ten oto właśnie sposób szedłem do przodu, parłem do przodu. Bo po prostu, gdy coś się działo, co nie odpowiadało temu mojemu celowi, moim marzeniom, to od razu konfrontowałem się z samym sobą. W momencie, gdy robiłem pompki, codziennie rano, padałem na pysk, nawet gdy miałem złamaną nogę, to robiłem pompki w ten sposób, że jedną nogę miałem podniesioną w powietrzu i robiłem pompki na jednej ręce. Nie, to było inaczej. <laughs> Miałem złamaną rękę. <laughs> Miałem złamaną rękę i na jednej ręce robiłem pompki. Wybaczcie. Ale robiłem <laughs> tak, naprawdę. Po prostu robiłem na jednej ręce pompki. To było tak dawno, bo to było ponad 10 lat temu. Wtedy po prostu człowiek robił wszystko to, co chciał. Wbrew pozorom, naprawdę, bo to było to, co ja chciałem. To, co dążyło do moich celów. A w tym momencie człowiek nagle po jakimś czasie o tym zapomniał, że panował nad sobą. Trochę mi się za dobrze zrobiło w życiu. I niestety, ale zacząłem tracić kontrolę nad sobą. Jak zresztą większość z nas traci kontrolę przez technologię, która nas otacza.
No niestety, jest w tym momencie dużo więcej technologii na rynku, która wpływa na nas podświadomie. Kiedyś nie było tak, że mogliśmy sobie oglądnąć cały serial za jednym razem. Kiedyś trzeba było co? O godzinie powiedzmy 16:30 leciał Dragon Ball na RTL 7, tak? Na takim kanale. I trzeba było lecieć ze szkoły, żeby zdążyć na tę konkretną partię trwającą 30 minut. Ale wtedy człowiek wiedział, że odpocznie te 30 minut i nie miał tego już więcej. Później na przykład brał się za naukę. Coś go ograniczało przede wszystkim, bo była ograniczona ilość rozrywki. Teraz? <laughs> Nie dość, że filmów masz nieskończenie wiele, takich konkretnych, tak? Serialów, możesz oglądać kilka sezonów jednocześnie. To na TikToku czy na jakimkolwiek portalu, gdzie jest scroll, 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 w dół, w dół, w dół, to ty możesz sobie po prostu scrollować w nieskończoność i właściwie nigdy się ta zawartość nie zakończy. Cały czas możesz dostarczać dopaminy, szczęścia swojemu mózgowi, możesz cały czas nadpisywać po prostu swoje szczęście, możesz pokazać samemu sobie, że cały czas jesteś szczęśliwy, no bo w końcu mózg myśli, jest szczęśliwy, no cały czas robi to, co daje mi szczęście, tak? Nowe informacje, bla, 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 rusza się, rusza się, nic z tego nie pamiętasz, ale patrzcie się dalej, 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 dalej. I co z tego? Nie idziesz w stronę swojego celu, bo nie panujesz nad tym. Samo się to dzieje. Niestety. A co wystarczy zmienić tak naprawdę? Jakie jest rozwiązanie tego problemu? Rozwiązanie tego problemu polega na tym, że gdy nagle w myśli pojawi ci się coś w stylu muszę zabrać ten telefon. A właściwie nawet to ci, nie, że to się dzieje, że myślisz, że po prostu bierzesz telefon, odpalasz go i już wchodzisz do aplikacji. Nie, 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 zanim klikniesz tą aplikację. Chwila przerwy. Pomyśl sobie, dlaczego ja to teraz robię? Czy ja to robię kompulsywnie? Czy ja to robię po prostu dlatego, że mam coś konkretnego do załatwienia tam? Czy ja to robię, bo chcę się nauczyć czegoś i to dąży do mojego celu? Czy ja chcę teraz odpocząć? Jeżeli nie jest to w stronę twojego celu, to teraz możesz zdecydować co innego. Możesz po prostu wyłączyć, odłożyć telefon i się zastanowić, to co ja rzeczywiście chciałbym zrobić. I wracasz do życia, wracasz do myślenia, wracasz do bycia tu i teraz. To jest tak zwany mindfulness, czyli twoja myśl, mind, Twój umysł jest tu i teraz. Decydujesz o tym, co będziesz robił, a nie decyduje za ciebie sam organizm. Pamiętaj, to ty jesteś panem swojego losu, czy panią. To ty decydujesz o tym, co się będzie z tobą działo, bo ostateczną decyzję nie podejmuje twój humor. Nie, to jesteś ty jednak. I ty jesteś odpowiedzialny za swoje czyny. Warto też wiedzieć, że, bo wydaje mi się, że ja właśnie dlatego straciłem mój nawyk związany właśnie z takimi decyzjami, który właśnie przypomniały mi pewnego rodzaju właśnie te słowa, że wszelkiego rodzaju przyjemności schowane są za właśnie bólem, to jest to, że po pewnym momencie człowiek może dojść do czegoś takiego, że zaczyna mieć wyrzuty sumienia. Wyrzuty sumienia za to, że on coś robi niezgodnego z tym, co jest w jego planie. I gdy dojdzie do takiej sytuacji, to no niestety te wyrzuty sumienia człowieka jakby zjadają. Mnie przynajmniej trochę zjadły przez pewien okres mojego życia. Natomiast teraz zdałem sobie z tego sprawę, że też warto rzucić czasem na luz. Czyli łączymy, ty jesteś panem swojego losu, ty decydujesz, ale w momencie, kiedy na przykład rzeczywiście chcesz odpocząć, ty zasługujesz po tej ciężkiej pracy pójścia do swojego celu, to zdecyduj się na to, ale to ty masz decydować. A co to znaczy? To znaczy, że kiedy odpalasz swój telefon i patrzysz się na przykład YouTube, tak? I co z tym YouTube'em? Co ja chcę tam teraz oglądnąć? Śmieszne filmy, śmieszne kotki na przykład, choć nawet. Niech to będzie coś głupiego, nieważne. Znaczy, dla niektórych to nie jest głupie, nie obrażajmy się. Chcesz po prostu odpocząć, ale mówisz sobie, odpowiadam, ja potrzebuję odpoczynku i robię to dlatego, że chcę odpocząć. Jest godzina 18:30, włączam sobie stoper, odpocznę sobie 15 minut i robię to dla siebie. Bez żadnych wyrzutów sumienia. Siedzisz sobie i oglądasz te shorty i czytam cokolwiek innego, co cię ciekawi na Instagramie. I wtedy odpoczywasz rzeczywiście, bo po tym, gdy skończysz bawić się, robić coś takiego, to przede wszystkim to była twoja decyzja, czułeś, że to była twoja decyzja, a co więcej, nie masz wyrzutów sumienia po tym, że straciłeś na przykład ileś tam godzin, na, w cudzysłowie, bezsensowną czynność, która nie doprowadziła cię do twoich celów. Tak więc, reasumując, ty jesteś panem swojego losu. Ty decydujesz o wszystkim. Ostatecznie. Szanujmy siebie, tego decydenta, ale nigdy, to nigdy nie pozwalajmy zrobić czegoś takiego, że sam telefon decyduje za nas. Nie pozwólcie na to, bo zniszczycie sobie niestety swój potencjał. Nieważne, czy jesteś inteligentny, czy jesteś sprytny, czy masz naprawdę zdolności, które mogłyby cię wyciągnąć niesamowicie daleko w życiu. To coś jest niesamowitym urządzeniem, które można wykorzystać świetnie do poprawienia twoich warunków życia. W tym samym momencie to coś może cię zgładzić i twój potencjał życiowy. Starajmy się panować nad sobą. Czyli jeżeli miałbyś cokolwiek wyciągnąć z tego filmu, jeżeli to opublikuję, to jest tylko to, że gdy podejmujesz najprostsze decyzje w życiu, nie tylko dotyczące telefonu, to zadaj sobie proste pytanie. Dlaczego ja to robię? Wtedy będziesz tu i teraz na świecie, w tym miejscu. Nie będzie to się działo poza tobą. Musisz wytrenować sobie ten nawyk, bo gdy wytrenujesz sobie ten nawyk, wszelkie inne przyjdą same. Dlaczego? Bo w końcu zaczniesz się nudzić. W końcu będzie ten czas na przemyślenia. I w ten oto sposób zmienisz swoje życie.